Pępek świata. Pewnie każdy z was chce wiedzieć, gdzie znajduje się owo miejsce. My w Polsce mamy takie miejsce na Żoliborzu, gdzie w niepozornej willi mieszka on.
Ale miałem piękny sen.
Jaki?
Śniło mi się, że to wszystko jebło i mogliśmy w końcu wrócić do domów.
Piękny sen.
No. A potem obudziłem się, waląc głową w podsufitkę radiowozu.
O.
Łapcie go, łapcie!
To był ten kot?
Ty jesteś cały w bąblach, człowieku!
Nie, bo mam alergię na kocią sierść i takie coś mi wyszło.
To po co go brałeś?
No, trzeba było powiedzieć, że jesteś uczulony i odmówić przyjęcia kota.
Powaliło was? To już wolę mieć uczulenie, niż zostać zdrajcą narodu.
W sumie.
Ty! <laughs> Ten sierściuch jednak żyje!
Gdzie?
No tam po drugiej stronie ulicy.
Gdzie ty go widzisz?
No, widzisz ten taki pojemnik z piaskiem? Głowa z niego wystaje.
Ty zobacz, jaki wychowany.
Chodź, chodź, kici, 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 kici,
Taś, taś, taś. Cip, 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 cip.
Nie działa. Ty, no, a jak on go woła?
Czekaj. Prezes. Kot. O, mam. Prezes przywołuje kota brzęczeniem kluczy.
O!
Wtedy do niego przychodzi. Dawaj klucze.
Ale ja nie mam.
To kajdankami. O. No.
No.
Aha.
No i masz, znowu go spłoszyli. No teraz to już go nie złapiemy.
Gdzie jest ten pieprzony kot? Prezes go szuka.
Nowy zawalił sprawę i kot zwiał.
Nowy, idziesz ze mną.
Ale ja nie chcę. Ale gdzie?
Zamknij się i chodź.
Ja nie chcę!
Masz. Dasz mu tego.
No ale przecież to nie jest taki sam.
Ale miałczy. No idź, idź.
No! No! No i co?
Ucieszył się. 15 lat temu zaginął mu taki sam.
Baba.